Dobrze i źle uwarunkowane układy równań. Wskaźnik uwarunkowania, liczba kondycyjna macierzy. Przykład drugi. Obliczanie liczby kondycyjnej przy pomocy różnych norm. Dana jest macierz A o współczynnikach dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt pięć oraz wektor B, który jest równy jeden, jeden. Rozwiążmy równanie ax równa się b. Co możemy przekształcić? A do minus pierwszej razy b równa się x. Zapisujemy naszą macierz A dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt pięć i do minus pierwszej razy wektor b jeden, jeden jest równe wektorowi x. Obliczamy macierz odwrotną do macierzy A, czyli dwadzieścia pięć setnych razy macierz o współczynnikach minus dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt siedem, minus dziewięćdziesiąt dziewięć razy jeden, jeden jest równe x jeden, x dwa. Otrzymujemy wektor x równy pięć dziesiątych minus pięć dziesiątych. Jednak jeśli nieznacznie zaburzymy wektor b, który oznaczymy jako b', to otrzymamy a razy x' jest równe b'. Przekształcając, otrzymujemy, że a do minus pierwszej razy b' jest równe x'. Podstawiając, otrzymujemy macierz o współczynnikach dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt pięć do minus pierwszej razy wektor b' o wartościach jeden, jeden i zero, dziewięć. I to jest równe wektorowi x' Czyli x jeden prime, x dwa prime. Odwracamy macierz A, otrzymujemy dwadzieścia pięć setnych razy macierz o współczynnikach minus dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt siedem, minus dziewięćdziesiąt dziewięć. To razy wektor B', jeden jedna dziesiąta i dziewięć dziesiątych jest równe x jeden prime, x dwa prime. Czyli nasz wektor x' jest równy minus cztery i trzy dziesiąte, cztery i cztery dziesiąte. Poprzez nieznaczną zmianę wektora b otrzymaliśmy całkowicie różny wynik. Teraz weźmy pod uwagę inną macierz, macierz B o współczynnikach dwa, dwa, zero, zero. I rozwiążmy tym razem równanie bx równa się b, czyli b do minus pierwszej razy wektor b jest równe x. Zapisujemy to więc dwa, dwa, zero, zero do minus pierwszej razy wektor b, który znamy z poprzedniego równania. To jest równe wektorowi x. Obliczamy macierz odwrotną do macierzy b. Otrzymujemy pięć dziesiątych, pięć dziesiątych, zero, zero razy jeden, jeden jest równe x jeden, x dwa. Czyli rozwiązaniem jest wektor x o współrzędnych pięć dziesiątych, pięć dziesiątych. Zaburzamy wektor b w taki sam sposób jak poprzednio. Otrzymujemy równanie bx' jest równe b'.
Czyli b do minus pierwszej b' jest równe x'. Czyli macierz odwrotna do macierzy B ma postać pięć dziesiątych, pięć dziesiątych, zero, zero razy wektor b' jeden i jedna dziesiąta, dziewięć dziesiątych jest równe wektorowi x', czyli x jeden i x dwa. Wynika z tego, że rozwiązaniem jest wektor x' o współrzędnych pięćdziesiąt pięć setnych, czterdzieści pięć setnych. Otrzymany wynik nie różni się aż tak bardzo dla macierzy B. W przeciwieństwie do wyniku otrzymanego przy pomocy macierzy A. Możemy już teraz stwierdzić, że macierz A jest źle uwarunkowana, a macierz B jest dobrze uwarunkowana. Obliczmy więc zatem liczby kondycyjne macierzy A i macierzy B. Wykorzystamy w tym celu normy wierszowe, kolumnowe oraz spektralne, aby sprawdzić, czy wybór normy wpływa na otrzymany wynik. Przypomnijmy macierze, które będą nam potrzebne do obliczeń oraz wzór potrzebny do wyznaczenia liczby kondycyjnej. Na początek użyjemy normy wierszowej, czyli norma wierszowa macierzy A jest równa sto dziewięćdziesiąt sześć, a norma wierszowa macierzy odwrotnej do macierzy A jest równa czterdzieści dziewięć. Zatem liczba kondycyjna, czyli kappa od A w przypadku normy wierszowej wynosi sto dziewięćdziesiąt sześć razy czterdzieści dziewięć, czyli dziewięć tysięcy sześćset cztery. Norma wierszowa macierzy B jest równa dwa, a norma wierszowa macierzy odwrotnej do macierzy B wynosi pięć dziesiątych. Zatem liczba kondycyjna macierzy B dla normy wierszowej jest równa dwa razy pięć dziesiątych, czyli jeden. Tak jak wcześniej mogliśmy się domyślać, macierz A jest źle uwarunkowana. Tak duży wskaźnik uwarunkowania jednoznacznie określa, jak bardzo otrzymany wynik może być obarczony błędem. Natomiast liczba kondycyjna macierzy B wprost określa, że macierz jest idealnie uwarunkowana. Sprawdźmy dalej, czy zmiana normy wykorzystanej w obliczeniach wpływa na otrzymany wynik. Wykorzystamy teraz normę kolumnową. A więc norma kolumnowa macierzy A wynosi sto dziewięćdziesiąt sześć. Norma kolumnowa macierzy odwrotnej do macierzy A wynosi czterdzieści dziewięć. Zatem liczba kondycyjna dla normy kolumnowej macierzy A wynosi sto dziewięćdziesiąt sześć razy czterdzieści dziewięć, czyli dziewięć tysięcy sześćset cztery. Następnie będziemy liczyć normę kolumnową dla macierzy B, czyli norma kolumnowa dla macierzy B wynosi dwa, a norma kolumnowa dla macierzy odwrotnej do macierzy B wynosi pięć dziesiątych. Zatem wskaźnik uwarunkowania dla macierzy B dla normy kolumnowej wynosi dwa razy pięć dziesiątych, czyli jeden. Wyniki są takie same jak w poprzednim przypadku. Dzieje się tak, ponieważ macierz A i B są symetryczne, a normy wierszowe i kolumnowe nie zmieniają wartości dla takich macierzy. Na koniec została norma spektralna. Zatem norma spektralna dla macierzy A wynosi w przybliżeniu sto dziewięćdziesiąt cztery zero dwa zero sześć po przecinku. Natomiast norma spektralna dla macierzy odwrotnej do macierzy A wynosi około czterdzieści osiem pięć zero pięć jeden po przecinku. Zatem liczba kondycyjna kappa od A dla normy spektralnej będzie wynosiła w przybliżeniu dziewięć tysięcy czterysta dziesięć i dziewięć osiem osiem sześć po przecinku. Następnie policzymy normę spektralną dla macierzy B i dla macierzy odwrotnej do macierzy B. Zatem norma spektralna dla macierzy B wynosi jeden, a norma spektralna dla macierzy odwrotnej do macierzy B wynosi również jeden. Zatem liczba kondycyjna macierzy B dla normy spektralnej jest równa jeden. Otrzymaliśmy teraz nieco inny wynik dla macierzy A, ale w dalszym ciągu jest to duża wartość i wskazuje na to, że macierz jest źle uwarunkowana. Podsumowując nasze obliczenia, możemy wywnioskować, że rodzaj normy wybieranej do obliczeń ma wpływ na uzyskany wynik, ale nie zmienia znaczenia jego interpretacji. Dla macierzy dobrze uwarunkowanych liczba kondycyjna osiągnie małą wartość, a dla macierzy źle uwarunkowanych osiągnie wysoką wartość.